Gdy adwentowy wieczór nadchodzi, posłuchaj, słychać krok. Para wędrowców do nas przychodzi poprzez zimowy zmrok. Od drzwi do drzwi stuka, puka i schronienia u nas szuka. Czy wiesz, kto przyszedł dziś? Otwórz, otwórz, otwórz mu. Święta Panienko stojąca w progu w chłodny zimowy czas, przychodzisz tu betlejemską drogą i pytasz, przyjmiesz nas. Od drzwi do drzwi stuka, puka i schronienia u nas szuka. Czy wiesz, kto przyszedł dziś? Otwórz, otwórz, otwórz mu. Proszę, zamieszkaj u mnie od zaraz, otwieram domu drzwi. O wszystko pilnie już się postaram, aby usłużyć Ci.
Od drzwi do drzwi stuka, puka i schronienia u nas szuka. Czy wiesz, kto przyszedł dziś? Otwórz, otwórz, otwórz mu.
Witajcie, szczęść Boże. To już wtorek trzeciego tygodnia Adwentu. Zapraszam Was do wspólnej modlitwy, do rozważania Bożego Słowa, do kolejnego odcinka adwentowych zmagań. Powstańmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chcemy dzisiaj posłuchać słów Ewangelii spisanej przez świętego Mateusza, tej, którą w liturgii Kościoła dzisiaj czytamy. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: Co myślicie? Pewien człowiek miał dwóch synów. Zwrócił się do pierwszego i rzekł: Dziecko, idź i pracuj dzisiaj w winnicy. Ten odpowiedział: Idę, panie. Lecz nie poszedł. Zwrócił się do drugiego i to samo powiedział. Ten odparł: Nie chcę. Później jednak opamiętał się i poszedł. Który z tych dwóch spełnił wolę Ojca? Mówią mu: ten drugi. Wtedy Jezus rzekł do nich: Zaprawdę powiadam wam, celnicy i nierządnice wchodzą przed wami do Królestwa Niebieskiego. Przyszedł bowiem do was Jan drogą sprawiedliwości, a wy mu nie uwierzyliście. Uwierzyli mu zaś celnicy i nierządnice. Wy patrzyliście na to, ale nawet później nie opamiętaliście się, żeby mu uwierzyć. Usiądźmy. Eucharystia, która nas czegoś uczy. Dzisiaj mamy powiedzieć sobie o pokorze. Czy wiecie, co to jest pokora? Pewnie to trudny temat, bo trzeba by się przyznać do pychy, żeby nad nią pracować i żyć pokornie. Dlatego też o pokorze trudno się mówi. No to może przejdźmy do życia.
Jak to jest, kiedy mama czy tata daje nam jakieś zadanie? Mówi do nas, proszę, żebyś to i to wykonał. Tak jak ten ojciec z dzisiejszej Ewangelii. Jaka jest ta nasza pierwsza reakcja? Często nie, nie mam czasu. Nie zrobię tego. Dlaczego ja, a nie on? Dlaczego ja, a nie ona? Wiecie, że to nie dotyczy tylko małych dzieci? Jestem już starszym człowiekiem, starszym pewnie dla was. Są oczywiście starsi ode mnie, ale mam mamę i tatę. Dzięki Bogu jeszcze żyją i czasami mamy i taty, którzy przyjeżdżają do mnie na probostwo, też muszę wysłuchać. I wiecie, że podobnie się zachowuję jak wy? Mama coś mówi, a ja sobie pomyślę, do mnie, do proboszcza? Przecież ja wiem lepiej. Ja? Ja mam kogoś słuchać? A potem przychodzi ten moment zastanowienia. Jak to? Przecież rodzice mówią do nas zawsze z miłością. I w tym momencie potrzebna jest pokora. Właśnie w tym momencie, kiedy przychodzisz do mamy, do taty i mówisz, tak, zrobię. Miałaś rację, dobrze powiedziałeś. To właśnie tak ma być zrobione. To właśnie jest najlepsze rozwiązanie. Uczy nas dzisiaj Pan Jezus pokory. Uczy nas w czasie każdej Eucharystii. Wiecie, kto był pierwszym pokornym? Właśnie On. On, Bóg, jedyny Zbawiciel świata, Mesjasz, Pan, Król nad królami, ten, któremu kłaniają się wszyscy aniołowie i cały wszechświat. On przecież przyszedł, zamieszkał między nami. Dobrze wiecie gdzie? W żłobie. Rok temu byłem w Ziemi Świętej. Wspominałem wam już o tym w czasie naszych adwentowych zmagań. Kiedy w Bazylice Narodzenia weszliśmy do podziemi, bo tam jest miejsce narodzin Pana Jezusa, widziałem ten żłób. Nasze osiołki w parafii mają nowoczesne, plastikowe żłoby, ale tamte żłoby były kamienne.
Wykute w kamieniu zagłębienia, w których dawano jeść zwierzętom. I to właśnie w takim żłobie, kiedy się narodził, został złożony na sianie, bo przecież na czym innym, w stajence, Jezus Chrystus, Zbawiciel świata, Król królów i Pan panów. Bóg pokorny, który później dał się przybić do krzyża, bo posłuchał Ojca, bo powiedział: niech Twoja wola się wypełni. Trudne to, żeby wprowadzić w życie, bo często myślimy o sobie, że jesteśmy najlepsi, że wiemy najlepiej, że wszystko, co robimy, jest tak przecież fantastyczne i jedyne w swoim rodzaju. Potrzeba nam tej postawy syna, który czasami się buntuje, bo to jest wpisane w naszą słabą i grzeszną naturę, ale zawsze przyjdzie ta myśl, która wreszcie w sercu zaowocuje pokorą. Chcemy dzisiaj o tej pokorze sobie przypomnieć, także w momencie, kiedy w czasie mszy świętej, w czasie Eucharystii klękamy, a ksiądz ukazuje ciało Pańskie, ukazuje Pana Jezusa przed Komunią Świętą. Wielu spośród Was do tego wydarzenia, które ma się odbyć pierwszy raz w Waszym życiu w maju przyszłego roku, się właśnie przygotowuje. I kiedy ksiądz ukazuje hostię, ciało Pańskie, mówi: oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na jego ucztę. A my co mówimy? Mówimy słowami Ewangelii. Mówimy za celnikiem, który stał daleko, bo miał świadomość, że jest grzeszny, że jest słaby. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Chcemy przyjść do Ojca. Chcemy przyjść do dobrego Boga, e, odpowiadając na Jego zaproszenie, wsłuchując się w Jego pomysł na nasze życie. Życzę Wam pokory w sercu. Módlcie się o tę pokorę dla siebie, dla mnie, także dla Waszych rodziców i bliskich, bo często stajemy przed sytuacjami, wobec sytuacji, w których jest potrzebne pokorne serce. Człowiek pokorny zdobywa wiele.
Chcemy teraz jeszcze powiedzieć o zadaniu. Kolejna bombka, którą zapewne jutro będziecie wycinali, kleili. I zadanie. Człowiek pokorny to ten, który myśli z miłością o drugim. Święta tuż, tuż. Czy zrobiliście już prezenty, czy prezent tym najbliższym sercu? Pomyślcie o swoich rodzicach, o rodzeństwie. Pomyślcie może o babci i dziadku. Czy już rozmawialiście pomiędzy sobą, jak to zorganizować, żeby te prezenty, może skromne, ale były takie z serca, takie wypływające z troski o drugiego. Nie mamy myśleć tylko o tym, co my dostaniemy, ale także o tym, co my możemy dać innym. To może tylko człowiek pokorny. Zapraszam Was więc do tego, abyście pomyśleli o prezentach na święta, o tym, kto jeszcze nie jest w planach, kto jeszcze nie ma tego prezentu przygotowanego. To takie zadanie na najbliższe dni. A teraz powstańmy i wspólnie polećmy w modlitwie dobremu Bogu wszystkie nasze sprawy, szczególnie sprawę pokory w naszym życiu. Panie Boże, często nam tej pokory brakuje, bo myślimy tylko o sobie. Daj nam siły do tego, aby kochać, aby przyznać ra- rację drugiemu człowiekowi, szczególnie tym, którzy nas tak bezgranicznie i bezwarunkowo kochają. Chcemy modlić się słowami, których nauczył nas Pan Jezus, prosząc o pokorę dla nas. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Jest jeszcze jedna modlitwa, którą chciałem Wam dzisiaj zaproponować. Modlitwa, którą jako pokutę przed laty zadał mi pewien ksiądz. Byłem wtedy małym chłopcem, a pamiętam ją do dzisiaj. Zapraszam Was do wspólnego wypowiedzenia tej modlitwy trzykrotnie.
Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Spokojnej nocy Wam życzę i pięknego dnia. Oczywiście, kiedy wstanie słońce. Jutro, w środę. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia.